Witajcie moi drodzy kochani. W dniu dzisiejszym pokażę Wam podłączenie pompy W Z oraz klasycznego wyłącznika BRIO. Na innych filmach pokazujemy inne wyłączniki, bardziej rozbudowane z dodatkowymi funkcjami. Zapraszam. Zaczynamy. Na zasysaniu trójnik zalewowy, zawór kulowy, filtr. Zawór kulowy służy nam do zamknięcia instalacji ssącej, aby woda nie uciekła. My w tym czasie em, czyścimy filtr antypiaskowy. Śrubunek ułatwi nam demontaż zasysania. Na tłoczeniu trójnik zalewowy, kolano, wyłącznik BRIO. Pokażę Wam jeszcze jedną ważną rzecz. Jak podłączyć elektrycznie wyłącznik BRIO do pompy. Odkręcamy pokrywę wyłącznika. Uziemienie, przewód żółto-zielony w tym miejscu. Neutralny, tak zwane zero robocze po środku i prądowy po zewnętrznej. Zaczynamy. Pierwsze co, należy zalać część ssącą. Zakręcamy trójnik zalewowy, odkręcamy zasysanie i zalewamy część tłoczną. Wystarczy niewiele wody do zalania pompy W Z, gdyż hydraulika to jest tylko ta część pompy. Pompę uruchamiamy poprzez wyłącznik reset na wyłączniku BRIO. Po chwili powinna zassać wodę. I tak się dzieje. Podaję z dobrym ciśnieniem. A teraz zobaczmy, jak działa wyłącznik BRIO. Po zakręceniu tłoczenia powinien wyłączyć pompę. I tak się stało. Po odkręceniu ponownie załączy pompę. Teraz pokażę Wam, jak pompa zasila zraszacz wahadłowy. Zobaczcie.
A zobaczmy teraz, jak pompa W Z sprawdzi się w podlewaniu ręcznym z tak zwanym pistoletem ogrodowym. Odpalamy. Nabija ciśnienie, czuję to w wężu. Pompa powinna się wyłączyć. I teraz podlewamy. Spadek ciśnienia sprawia, że pompa automatycznie się załączy. Przestajemy podlewać. Ciśnienie wzrasta. Pompa się wyłącza. A ja Was zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a tam znajdziecie pokazy ciekawych instalacji i rozwiązań technicznych. Ja idę podlewać. Cześć!